Dzień dobry z Wilna, witamy w Wilnotece w ten piękny, upalny dzień. Początek lata na Wileńszczyźnie zawsze przebiega pod hasłem kultury. Od maja wiele się tu dzieje, a kulminacją tej ekspansji kultury jest zawsze Noc Kultury w Wilnie, organizowana po raz trzynasty. Po raz dwudziesty szósty zorganizowane zostało święto literackie Maj nad Wilią, na które przyjechali poeci aż z trzech kontynentów. Ale czerwiec na Litwie najbardziej kojarzony jest ze świętem Kupały, inaczej nazywany świętem Rosy, który w tradycji chrześcijańskiej przybrał nazwę Nocy Świętojańskiej. Litwa jest krajem, w którym najdłużej przetrwało pogaństwo, może więc dlatego tutaj pielęgnowane są te wszystkie dawne tradycje. dwudziestego czwartego czerwca jest dniem wolnym od pracy, świętem narodowym. Jest to też święto wszystkich Jań i Janów, stąd inna nazwa Jonines. O tym wszystkim opowiemy w naszym programie, ale najpierw przeżyjmy Noc Kultury. Z okazji zbliżającej się czterysta pięćdziesiątej rocznicy Unii Lubelskiej największy prezent dla Wilnian zrobiło miasto Lublin. W różnych czterech miejscach Wilnianie mogli obejrzeć instalacje świetlne, ceramiczne kamieniczki, przedstawienie łączące teatr cieni, grę aktorską i taniec.
Lubelskie instytucje kultury postanowiły przywieźć do Wilna część swojej Nocy Kultury. Ta Noc Kultury w Lublinie to jest też bardzo duże wydarzenie na mapie kulturalnej miasta. Ona odbywa się trochę wcześniej niż w Wilnie, na początku czerwca.
Największą popularnością wśród Wilnian cieszyły się lubelskie balony, a w ogrodzie bernardyńskim można było posłuchać niezwykłej Katarynki. Natomiast przy ambasadzie R P stanęła wystawa o jednej z najstarszych polskich nekropolii, Wileńskiej Rossie. Przygotował ją Narodowy Instytut Polskiego Dziedzictwa Kulturowego za granicą Polonika. Jednym z głównych wydarzeń Wileńskiej Nocy Kultury był też występ teatru ulicznego Kto z Krakowa.
Naszym marzeniem było przyjechać na Noc Kultury i zobaczyć, jak to wszystko jest zorganizowane, jak to wygląda. Jesteśmy bardzo wdzięczni organizatorom, że wreszcie nam się udało i nas zaprosili. No jest to magiczne miasto przepięknej historii, kulturze, ale też jest co oglądać, jest co zobaczyć.
Krakowski teatr zaprezentował spektakl Zapach czasu, poetycką impresję teatralną odwołującą się do świata dziecka i bez słów przenoszącą widza w świat małego polskiego miasteczka lat międzywojennych.
W trakcie czasami to jest tak, że człowiek nie odczuwa tego. Są takie pojedyncze sceny, gdzie czujemy, że faktycznie reagują ludzie i tu bardzo mocno reagowali. No a przede wszystkim pod koniec spektaklu, na koniec spektaklu, no reakcja była fantastyczna.
Miłośników bardziej swojskich rytmów zaprosił w tym roku Dom Kultury Polskiej w Wilnie. Na specjalnej scenie przy centralnym wejściu odbył się koncert trzech kapel połączony z degustacją polskiej kuchni. W roli gospodarza wystąpiła Kapela Wileńska, zagrała też litewska kapela Gricia oraz specjalny gość z Polski, warszawska Kapela z Targówka.
Dom Kultury Polskiej w Wilnie po raz pierwszy wziął udział w festiwalu Noc Kultury w dwa tysiące dziewiątym roku. To był koncert Wymiana Kulturowa Wilno-Warszawa i także towarzysząca wystawa do tego. Później mieliśmy kilka lat przerwy i dzisiaj już po raz ósmy uczestniczymy w festiwalu Noc Kultury.
Chyba się podobało.
Przyjaźnimy się z Domem Polskim od dawna i po prostu jak oni coś nas gdzieś zaproszą, tak po przyjacielsku, to zawsze gramy, a tutaj już nie pierwszy raz właśnie tutaj koło Domu Polskiego gramy.
Jak zawsze emocje są bardzo dobre. Publika jest naprawdę w Wilnu bardzo ciepła, miła. Zawsze nam podoba się występować w Wilnu, bo bardzo chętnie ludzie wciągają się do zabawy, wspólnej zabawy.
Jeszcze gdzieś dalej pójdziemy, jak tu się skończy, ale mamy nadzieję, że tutaj dosyć długo zatrzymamy się. Nam tu zawsze dobrze.
Nie, to nie długo. Lubię Noc Kultury, lubię tu, w, w różnych państwach to jest bardzo fajnie i dobra przygoda. Cieszę się, że w ogóle coś takiego istnieje.
W sumie na Wileńską Noc Kultury złożyło się ponad sto wydarzeń, interaktywnych pokazów, koncertów, spektakli i wystaw, a więc wilnianie mieli w czym wybierać. Wspólne zdjęcie przy pomniku Adama Mickiewicza, a następnie czytanie wierszy na dziedzińcu Muzeum Poety.
Zwykle wozasa
To stałe punkty rozpoczynające kolejną edycję Międzynarodowego Festiwalu Poezji Maj nad Wilią.
lub za Google, Facebooka, a stare Wilno gdzieś za szybą blednie.
Bardzo mi się podoba ta formuła, kiedy każdy z uczestników właściwie prezentował swoje wiersze, lepsze, lepsze lub gorsze, ale um, poznawaliśmy się w ten sposób. Takie spotkania poetyckie nie zdarzają się już dzisiaj tak często i tak serdecznie, jak to czyni z nami Romek Mieczkowski.
Dwudziesta szósta edycja Festiwalu Poezji Maj nad Wilią, gromadzącego w Wilnie polskich poetów z całego świata, przebiegała pod hasłem stulecia odrodzenia Uniwersytetu Wileńskiego oraz czterysta czterdziestej rocznicy założenia uczelni.
No, w tym roku może więcej niż wcześniej jest naukowców, którzy stanowią, nie wiem, co najmniej jedną trzecią wszystkich uczestników. To są profesorowie, doktorzy nauk, którzy zabrali głos w konferencji, ale też którzy funkcjonują jako pisarze, jako naukowcy, jako poeci. No i jak to zwykle bywa, reprezentują nie tylko kilka <laughs> krajów, ale tym razem nawet trzy kontynenty, bo Australię, Amerykę i Europę.
Uczestniczył w wielu wydarzeniach politycznych.
Jedna z uczestniczek spotkań poetyckich dotarła do Wilna aż z Melbourne, na dodatek z wykładem o księdzu Bronisławie Żongołowiczu, który prowadził katedrę teologii na uniwersytecie, był posłem na Sejm, wiceministrem wyznań i był ściśle związany z Wilnem i Uniwersytetem Stefana Batorego.
Marzyłam o przyjeździe tutaj od lat, ponieważ dwa nazwiska, moje rodowe, Trocka i mojego męża, Żongołowicz, są związane z Litwą, a w szczególności z samym Wilnem. Jestem również poetką, poza tym, że badam tam daleko na antypodach w Australii, skąd przyjechałam i gdzie mieszkam dwadzieścia osiem lat.
Maj nad Wilią z roku na rok poszerza swoją formułę i ma charakter interdyscyplinarny. Jest w nim miejsce nie tylko na poezję, lecz także na muzykę, historię, a nawet film, spotkania i dyskusje. Stałym punktem są także wycieczki literackie. W tym roku organizatorzy zatroszczyli się o kolejne propozycje.
I taką nową formą w tym roku będzie na przykład odwiedzenie Państwowego Archiwum, żeby pokazać naszym gościom, jakie bogactwa kryje jeszcze nie do końca odkryte to miejsce, żeby zachęcać młodych ludzi z różnych krajów, nie tylko z Litwy i Polski, żeby badali to, pisali książki, no i rozsławiali w ten sposób Wilno.
Wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze.
Na Wileńszczyźnie nazywało się Święto Kupały. Nawet i Litwini też mają podobną nazwę w swoich pieśniach. Kupole, Kupole Roży. Najbardziej popularna na, na całej Litwie jest Jonines. Bardzo ważne miejsce w obrzędzie tej nocy ma kąpanie się. I od tego wzięła się nazwa Kupały. Noc Kupały.
Akurat w tej nocy dzieją się rzeczy niezwykłe. Woda już nie jest niebezpieczna, dlatego że do świętego Jana wierzono, że różne demony wodne, istoty mitologiczne, tak jak rusałki, tak jak utopcy w Polsce, są, no, czyhają na ludzi, którzy kąpią się. Dopiero po świętym Janie można się kąpać bezpiecznie. I od tej nazwy właśnie wzięła się też nazwa całego obrzędu. Ważne jest to, że w tą noc trzeba się kąpać przed nocą w rzekach, w jeziorach, w zbiornikach wodnych, a rano bardzo dobrze jest myć się rosą. Wtedy to człowiek będzie zdrowy, czasami tarzano się w rosie nawet. I od tego to wzięła się nazwa. Zioła miały też ważną funkcję, mogły nam powiedzieć o przyszłości. Panny musiały zbierać w ciszy z siedmiu pól zioła, które potem położone pod poduszką mogły pomóc wyśnić wymarzonego męża. Również plotły wianki z ziół. Dziewczyny włożyły w te wianki łuczywo i puściły właśnie przez rzekę. I w jakimś innym miejscu no, czekali chłopcy. Chłopcy, którzy wyławiali te, te wianki, no i niby y, mogły spędzać noc z tą dziewczyną, pójść na spacer do lasu. Ogień był bardzo specjalny. Nie był taki zwykły ogień. Dzisiaj widzimy ogniska ogromne, które pali się. Zawsze paliły się ogromne ogniska, ale bardzo ważne było to, że one były krzeszone, one nie były palone.
Ogień miał czyścić. Miał czyścić ludzi, którzy skakają właśnie przez, przez ten ogień. To nie jest zwyczaj tylko z Litwy, z północnej Europy, ale nawet w Grecji tak samo czyniono, czyli bardzo, bardzo rozpowszechnione w bardzo dalekich miejscach. Wierzono, że przez ten ogień człowiek czyści się z grzechów. Kwiat paproci miał przynieść ludziom i bogactwo, i wiedzę. To też jest zwyczaj, który był rozpowszechniony w dużej części Europy. Ten kwiat paproci to oczywiście był bardzo trudny do zdobycia. On był czasami też piorunowym kwiatem nazywanym i był chroniony przez duchy różne, które robiły wielkiego hałasu, jak to się zbliżał do niego, żeby straszyć. Chyba mało kto w ogóle znalazł ten kwiat. Na Wileńszczyźnie bardzo mało zachowało się tych zwyczajów. Już wtedy one zamierały. I tak samo było jak u Litwinów. To już na, na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku te zwyczaje prawie były nieznane u Litwinów, a to święto, które teraz znamy, powstał w Kiernowie, dokładnie wiemy kiedy, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Tam y, zaczęto na nowo odkrywać y, święto Rosy, y, ale to jest zlepek bardzo różnych tradycji. Y, to nie jest tradycja przekazana w całości.
Święto Kupaly w dziesiątym wieku nakazem Kościoła zastąpiono nocą świętojańską. Jej patronem został święty Jan Chrzciciel, którego zaczęto nazywać Kupalą. Święto łączy w sobie duch dwóch zupełnie odmiennych żywiołów, ognia i wody, które w tradycji pogańskiej były symbolem jedności pierwiastka męskiego i żeńskiego. Noc świętojańska zawsze uchodziła za noc miłości, uwodzenia i flirtów. Dzisiaj jednak niewiele pozostało refleksji, że każdy z obrzędów Nocy Świętojańskiej miał ogromne znaczenie, uporządkowaną kolejność i ważkie przesłanie.